Szanowni Państwo, jak Państwo zauważyli, dzisiaj cały klub Platformy Obywatelskiej ma zielone wstążki. To jest nasz znak solidarności z puszczą, z ludźmi, którzy w Puszczy Białowieskiej bronią drzew, bronią polskiej przyrody przed bezprawną wycinką zorganizowaną przez ministra środowiska pana Jana Szyszko. Dzisiaj też pani posłanka Gabriela Lenartowicz, która stoi obok mnie i zaraz powie, chciała złożyć wniosek o to, aby Sejm Rzeczypospolitej przyjął uchwałę chroniącą puszczę. Tę uchwałę też chcieliśmy przyjąć w związku z tym, że w ostatnich dniach obok tych haniebnych działań niszczących puszczę pojawiły się wypowiedzi ministra Szyszki, który kwestionuje, podważa wpisanie Puszczy Białowieskiej do Światowego Dziedzictwa UNESCO. Niestety ten wniosek przez marszałka Sejmu nie został przyjęty. Chcę za pośrednictwem państwa przekazać nasze poparcie dla wszystkich, którzy czy w Białowieży, w Puszczy Białowieskiej, czy na różnych imprezach w Warszawie, w innych miastach w ciągu ostatnich dni walczą w obronie puszczy. Jak Państwo zauważyli, dzisiaj doszło do nieoczekiwanego zdarzenia na posiedzeniu Sejmu. Nasz poseł Paweł Suski zaapelował do prezesa Jarosława Kaczyńskiego jako właściciela kota o refleksję nad jednym z punktów ustawy o ochronie zwierząt. Prezes przyjął tę sugestię, zarządził przerwę, potem ten punkt zdjęto z porządku obrad. Widać, że prezes jest wrażliwy na punkcie ochrony zwierząt, może na punkcie drzew mniej, ale chciałbym tą drogą zwrócić się do prezesa też, żeby wziął pod uwagę to, że w Puszczy Białowieskiej są rysie, co najmniej 29, one też zasługują na ochronę przed ministrem Janem Szyszką. Zatrzymajmy to wyrąbywanie puszczy. Każda godzina, każdy dzień to jest godzina hańby ministra Szyszki.
Szanowni Państwo, złożyliśmy właśnie projekt uchwały. Ten projekt uchwały przez to, że nie został przyjęty do dzisiejszego porządku obrad, wcale nie traci mocy. My nadamy mu formę publiczną i zachęcamy też do szerokiego poparcia. Ta uchwała to protest parlamentarzystów, protest posłów z inicjatywy Platformy Obywatelskiej wobec zarówno bezprawnych, bo to trzeba podkreślić, bezprawnych w myśl prawa międzynarodowego i krajowego działań pod auspicjami Jana Szyszko w Puszczy Białowieskiej, ale jednocześnie apel do pani premier Beaty Szydło, by skutecznie nawiązała dialog z agendami międzynarodowymi, wobec których mamy zobowiązanie z własnej inicjatywy, bo to myśmy wnieśli o wpisanie puszczy na listę Światowego Dziedzictwa Przyrody i to z naszej inicjatywy Musimy i chcemy przestrzegać dyrektyw chroniących przyrodę, dyrektyw unijnych i to my zapłacimy koszt jakby niestosowania się do własnych deklaracji. Jednocześnie chcemy powiedzieć i zaapelować, pokazać także obradującemu w przyszłym tygodniu na szczycie w Krakowie Komitetowi UNESCO, że rząd, że minister Szyszko to nie jedyni przedstawiciele władz publicznych, to także parlament i posłowie, którzy nie mają tego samego zdania, którzy się sprzeciwiają tym barbarzyńskim zachowaniom. Wycinane są w puszczy stare drzewa, ponadstuletnie i to wcale nie zarażone kornikiem, bo na przykład dębów kornik nie jada, mówiąc prosto, a takie są wycinane. Wycinane są martwe drzewa i wywożone, w których już kornika nie ma. Jest to askuteczne z punktu widzenia opinii także ludzi nauki. Większość tych naukowców, także międzynarodowych i o tym poziomie, takie zdanie wyraża. Na pewno te działania nie służą ochronie puszczy, nie służą ochronie przed kornikiem, które są prowadzone, a jednocześnie oprócz drzew niszczą cały ekosystem. Właśnie między innymi miejsce przebywania będących pod ochroną rysiów, ale także mniejszych stworzeń, które w pełni w takim naturalnym siedlisku żyją. Jeśli Komitet UNESCO już wskazuje w roboczej decyzji, która jest przygotowana na szczyt w Krakowie, że Polska nie przestrzega reguł, ba, podaje nierzetelne i nieprawdziwe dane w sprawie wycinki, to cóż mówić o naszym poziomie, naszej wiarygodności w oczach świata. Na tym szczycie może zapaść decyzja o wszczęciu postępowania, którego ostatecznym efektem może być skreślenie z listy światowego dziedzictwa. Jest to ogromna kompromitacja na skalę światową niemal, ale skutkuje także relacjami między innymi z Komisją Europejską. Kraj, który nie przestrzega reguł, nie przestrzega dyrektyw przyrodniczych, nie może bowiem korzystać ze środków unijnych nie tylko na ochronę przyrody, ale także na wszelkie projekty inwestycyjne. To będzie nas bardzo drogo kosztowało. I kompromitację, i w wymiarze takim materialnym. Apelujemy Także do pani premier o to, by zastopować te działania i nieefektywne, i przeciwne Polakom, Polsce, nie tylko puszczy i nie tylko przyrodzie. Apelujemy także nie tylko do organizacji pozarządowych, które się angażują, nie tylko do świata nauki, który się wypowiada, świata kultury, który w tym uczestniczy, ale także do naszych koleżanek i kolegów parlamentarzystów z innych ugrupowań o poparcie dla tej uchwały. Jeśli ona nie stanie się uchwałą Sejmu, to będzie listem otwartym do opinii publicznej Polski i światowej.